Żeby kanał nie robił się tak jednotematyczny, postanowiłem dzisiaj wrzucić dwie gierki z tego, jak gram w trakcie projektu Z, ale wtedy, kiedy go nie dostałem. Zwykle był on po prostu wtedy zbanowany albo pikował Zeda ktoś inny. I tak dzisiaj właśnie będą dwie gierki. A teraz możecie obejrzeć pierwszą z nich, czyli gierkę, w której grałem Wukongiem. Miłego oglądania. Okej, dobra. Dawno nie grałem Wukongiem. Widzę, że muszę też podgłośnić trochę grę. Prawie jej nie słychać. I będę grał na Siona, który ma Stormridera. To ciekawe. I ciekawe też jest to, czy będzie próbował nam zabierać Reda. Zaczekamy, zobaczymy. W sumie nawet mógłbym się tutaj skampić. To chyba nie jest złe rozwiązanie. Tak jak patrzę na naszą kompozycję, to mamy całkiem ciekawą, bo mamy zarąbiste teamfighty. Wukong, Anivia, Twitch, Lulu. Jest tutaj tak dużo synergii, że aż nie zliczę. Dobra. W zasadzie zliczę. 4. Okej. Szczerze, nie do końca wiem, co robię w tej grze. Tak jakby tutaj się kampił. Sion na początku. Uff, uff. O, proszę. He. Śmiesznie. Okej, zabrał, nie? Ale czy on z tego dostanie drugi level? Czy on wszystkie... Tak, wszystkie zabił. Lol. No to nieźle. I zaraz będzie się tu teleportował z dwójką, tak? Ma drugi? Nie, pierwszy ma. Ale miękki, nie? Sion z Longswordem. To jest Sion, który będzie szedł 2D. Bardzo mi się to podoba. A pytanie tylko wiecie, ile mi Dipsa będzie sadził. Ale to dużo zależy od tego, jak ja będę unikał jego damage'a. Na początku... Widzicie, no właśnie takich rzeczy muszę unikać. Tego, żeby nie odepchnął na mnie miniona, nie spowolnił i nie naładował się w pełni. Tak jak teraz to zrobił. A, fuck. Bardzo wcześnie przyszedł Lee Sin, ale to nic. Nie szkodzi mi to, bo mam TPK. Lol, nie zdążyłem się tepnąć.
Wydaje mi się, że z całokształtu mogę mieć więcej expa od Siona? Nie jestem pewien. Strasznie chaotyczny początek. Szkoda, że ten Sion tutaj nie zginął, bo to było takie bardzo, bardzo close, naprawdę. Zastanawiam się też, co będę budował. Sion idzie AD, więc trochę mi łatwiej. Może złożę Duskblade'a wcześniej. Duża fala. Co robisz, przystojniaku? Gdzie się czaisz, co? O, biedne jajko. Uuu, zabiła. Lol. A Sion może się kampić gdzieś, nie? Na przykład tutaj. Myślałem, że się będzie ładował. Okej. Chyba warto tutaj mieć pinka. Ciekawe, jak Lee Sin dalej będzie grał, bo no początek ma bardzo dobry. I ma naprawdę duży wpływ na tą grę. Ciekawe, wiecie, czy uda mu się to utrzymać. No dawaj, pusznij. Pusznij to! Czy ja go zabiję na następne combo? Okej, a ta fala się już pusznęła w moją stronę. I ja teraz mogę ją sfrizować, tak jak ona jest chyba. Zwłaszcza, że Sion będzie raz hitował chyba z Q. O tak o. Bije całkiem sporo, ale on już na ten moment... LOL. Nie, on nie ma wcale mniej CS-u. Wydawało mi się, że ma mniej. Expa ma mniej chyba. Jak tam u niego z maną? Mało. Ma już naprawdę bardzo mało many. Okej. Czy ja ginę? Ja mogę ginąć tutaj. Uuu. Uuu. Dobrze.
Nie wiem, czy tego chcę. Czekam, aż użyję swojego skoku Lee Sin tutaj, nie? Ale nie robi tego. A, taka stresująca sytuacja trochę. Uuu, fuck. To jest mocno stresujące. Dużo czasu stracił tutaj na topie Lee Sin. Więc pod tym względem to była dobra decyzja. I nawet teraz on siedzi tutaj. Hech! Powiedzcie mi jeszcze, że on ultnie. Okej. Nie mogę po prostu. Nie mogę z tego duo. Co za babysit. Tyle czasu tutaj stracił. Co robi nasz Ez? Stealuje ich jungle. Trochę szkoda, że first turreta wezmą za darmo, bo ten Lee Sin tam siedział 10 godzin i jest, nie przyszedł ani na topa, ani nic się nie stało. Tak naprawdę kilka minut nie, wyolbrzymia. Pewnie z minutę siedział. No ale to i tak olbrzymia strata normalnie by była. Dla przeciwników. Zobaczymy, czy później dam radę wysadzać Wukongiem. Czy ta postać dalej tak może robić. Wydaje mi się, że na bota będzie ultował się. Patrzcie. Kto by o tym pomyślał, nie? Ej. Never mind. Nie byłem tam w stanie pomóc ziomeczkom. Już dwie turety dla przeciwników. Podoba mi się całkiem ta piosenka o tym. O, Mumu. Jest taka przyjemna. Ballada.
Wiecie, co oni robią? Oni się chyba swapują. Tylko nie jestem pewien, jakim to wyjdzie. Kto u nich jest AD carry? Sivir. Ja się wracam, bo nie mam many przede wszystkim. I zaraz chyba czas dla mnie, żebym roamował trochę. O, lol. Jakby go zabiła, to by było niezłe. Ten swap jest dla nich taki nie najlepszy, szczerze mówiąc. Chociaż nie wiem, no Janna może mnie zatrzymać. Mam gdzieś wodę? Tak, z tyłu za mną stoi, zaraz sobie naleję, żeby tak o suchym gardle nie ten. Uff. Czy ktoś? Proszę. Tak. Tak! Dzięki. Dwa fragi. No i tego właśnie mi było trzeba. Kilku fragów, żeby się trochę podfidować i zbudować tego, jak mu tam, Duskblade'a. Z tego też w zasadzie biorę wieżę, nie? Ten swap jest słaby, bo oni swapują się akurat na linię z Wukongiem, która 2v2 dźwignie spokojnie, nie? To raczej nie jest najlepsza opcja nigdy. Zwłaszcza, że tam bota chyba wygrywali. Ops. Nie wiem, czy wezmę wieżę. Mogę zginąć za to. O, okej. Chyba nie zginę. Dobra, i teraz tak. Duskblade? Bo Duskblade jest OP i wszystko co AD może go budować. Boot. I wiecie co? Kolejnego pójdę Black Cleavera. Jajo ma? Nie ma jaja, ale ja mam flasha. Użyła jeszcze bariery, lol. Nie wiem, czy poszła tak naprawdę bariera, czy tylko dźwięk.
Dobra. Ja za to biorę mida. I było to dobre. I nawet tutaj nie ma szans, żeby ten Lee Sin... Mogłem biec też na bota, ale... Bot może być trochę bardziej risky. Skautuję, wiecie, czy nie biegnie do mnie ten... Czy się nie skampił na przykład Lee Sin z Sionem. Sion też ma Duskblade'a, on idzie w build w Asasyna. To ich później będzie boleć, mocno boleć, bo on idzie w buildem w Asasyna, a nie wygrał linii nawet. Nie miał kiedy wykorzystać tego itemu i będzie mu z czasem coraz ciężej. Okej. Biedna Anivia? Biedna Anivia. Chociaż dobrze to rozegrała. O, już myślałem, że to ona zginęła. Lol. Uff. Not cool. Zobaczymy. U. Czyżby nie? Nie goń mnie po krako. Dobra, chyba tutaj nie podejdzie. Trzymam palec na W, ale tak trochę niepotrzebnie, bo raczej tu nikt nie wskoczy. Jeszcze żaden Drake nie padł w tej grze, a ja się teraz obrócę i sobie wody naleję. Moglibyśmy zgarnąć tego smoka. O ho ho! Dobry damage. No to nieźle. O, czy ja mogę grać Wukongiem? Czy Wukong jest OP?
Aż nie wiem, czego do swojego pulpiku nie włożę. Wiecie co, Wukong jest bardzo fajną postacią, ale jakoś tak mało osób zawsze nim grało. Nie wiem, poprawię trochę kamerę. Chyba tak jest lepiej. Zastanawiam się to składać. Dużo nie mają jakichś CC-ków. No, Q Siona jest knock-upem i nie jestem pewien, czy Tenacity na niego działa. Chyba nie, chyba nie.
Chyba. O, ty. Pa, ha, ha. Wyszło mu to nawet gorzej. Bo gdyby nie wyleciał tak daleko, to jeszcze może udałoby się mu nas pobić jakoś. A tak to nic nie zrobił. Youmuu albo Death's Dance. Youmuu daje ile? 55 AD, a Death's Dance 80, ale nie daje przebicia. Ale chyba i tak pójdę Death's Dance'a. Jak idę papierowy build, to ma 14 level. Verli tak średnio działał, niewiele robił, ale teraz się trochę poprawia. Rehabilituje, powiedzmy. Nie zabieraj mi! No. Na górze jest Sionik, więc A nie Sion, tylko Lee Sin, więc nie mieli nawet jak nam zabrać za bardzo. Przydałoby mi się Blue, ale szczerze Anivia raczej nie odda. I czekamy 100 sekund, półtorej minuty, bo z flashem będzie mi dużo łatwiej zainicjować. Albo teleportuję tutaj i biegnę na ich plecy, zanim się zorientują. <laughs> Dobrze. O, biedak. Widzicie tego Siona damage? LOL. Okej, trzeba mu przyznać, że dużo bije. Zabił prawie całą Lulu na samym tym. Co to jest? Zbugowany ward. Okej, chyba teraz. Ona ma tu wizję. Dobrze, bójcie się. Co to za teleport? To jest tepek na Eza, który jest poza pozycją. Co? Chwila, chwila. On zabił dwie osoby, nie? No to dobra, Ez. A, zabierasz mi ostatnią farmę, której potrzebuję.
<laughs> Dobra. A fajnie byłoby jakieś teamfighty rozegrać jeszcze, bo na początku mówiłem o tych synergiach. I w zasadzie moglibyśmy to wykorzystać, nie? Że mamy taki tak fajnie skonstruowany team. Tylko ciężko się zgrupować chyba nam wszystkim. S bardzo lubi grać sam. Czy oni tu mają wizję? Mogę kogoś zone-shotować. Kogoś, kto tu podejdzie. Nie? Nikt? Nobody? Nine? Uuu. Dawać. Dobrze. <laughs> Tripla walnąłem takiego. I ta końcówka już na niskim zdrowiu. Wiecie, czego jestem ciekaw? Czy na użyciu... Chyba w trakcie trwania samego W mogę sobie zresetować Duskblade'a. OP. To naprawdę mocna rzecz. Dobra. Zobaczmy jeszcze statystyki końcowe. O... Nie patrzcie na te liczby, co są tutaj napisane. Widzów online. To jest taki placeholder. Patrzyłem, jak to wygląda. Honor na Aniwie. Ona tak, staty miała słabe, ale kilka rzeczy, co zrobiła, to mi się spodobało. Kilka jej zagrań. Dobra, i zobaczmy damage dealt, bo chyba był całkiem porządny. O, okej. S wyprzedził mnie bardzo mocno, ale miałem drugi damage w grze i w zasadzie bardzo dużo damage'a sadziłem. Trochę ciężko mi było wyrzucić go najwięcej, bo nie było teamfightów i nie miałem wielu celi do trafienia z ulta. Dobra, mam nadzieję, że ta gierka wam się podobała. Na dzisiaj to tyle. Ja zapraszam do subskrybowania kanału i słyszymy się w następnych materiałach. Peace.